Witamy Państwa w nowym, jeszcze lepszym roku 2015. Agata Swarnowska. W pierwszym dniu stycznia Polska pozostanie w obszarze wyżu znad Węgier. Nie będzie to jednak zbyt pogodny i słoneczny dzień. W województwach południowych będzie oddziaływał ciepły front atmosferyczny. Tu szczególnie można spodziewać się opadów śniegu przechodzących w deszcz ze śniegiem i marznącą mżawkę powodującą gołoledź. Na pozostałym obszarze utrzyma się zachmurzone niebo, a przejaśnienia, jeśli się pojawią, to tylko krótkotrwałe. Do Polski będzie napływało łagodne, oceaniczne powietrze. Na termometrach na wschodzie od 0 do maksymalnie 2 stopni w Suwałkach. W Warszawie bardzo podobnie 2 stopnie, w Krakowie 1 stopień. Na północy zobaczymy maksymalnie 3 stopnie, a najcieplej będzie we Wrocławiu, tutaj 4 stopnie. Ciśnienie wyniesie 1014 hektopaskali. Wiatr umiarkowany, a na Pomorzu dość silny. Przy tej okazji w imieniu zespołu przygotowującego dla Państwa serwisy pogodowe chcielibyśmy podziękować za wspólny 2014 rok. Polecamy się Państwa pamięci również w 2015 roku, życząc oczywiście dobrej pogody.